Przystępują wyraźne radości oraz znarodowione brednialne osądy w kolejności.
Kurcza blabladyna, od paska.
Roszek.
Biznesmen.
Wurostata.
Narracja.
Omuna i jej zamiana. Drakomuna.
Lew Grzacz.
Smierdz.
Fetaminy.
Wolne.
Discobol.
Sławna zasobna poletka.
Jurokrata.
Jawlacz. Zorzeł w obowiązkowym gronie.
Tłok szołom. Chuchwon Kacwica.
Siądź Jan Ostka.
Oldbramgrowicz.
Foka Pola.
Scenografia! Studio Rozpomawiajmy, T V Sat Polonia, tło czerwone, z plastikowymi, zielonymi powojami, spływającymi po wzmiankowanej kolorze. Na pierwszym planie duży okrągły stół, pod którym kurcza blabladyna, dojrzała blondina. W kanarkowym kubraczku doprasza poszczególne osądy do tłokowania. Pozostałe obnoszą się zgodnie z funkcją i przeznaczeniem brednialnym. Uwaga! Nadsztywność jest obowiązkowym środkiem tego dokazu. Należy unikać luzu i przedśmiechu.
Zapraszamy do reklamy. A my H.
Jestem od paska niebieska, krew we mnie ażurowa. Lubi mnie Aska i Dereska, papierowa, ratunku deska, a Nebraska, ha!
Drobnoziarnisty, drobnoustrojowy, ustrojowo-rynkowy, dobry, bo roszek, bo bierze plamy po zerze.
Jan Komórkowiec bezomuchowaty, bezprzewodowy.
Ho, hoły! Łaty na raty, fioletowe krowy.
Omu, omu, bo idę do domu. Omu, no, wróć!
Opada żelazna kurtyzana.
Aborcja precz! Same zgryzoty z tą zygotą. Sperma to złoto. Aborcja złoto. Plemników porcja, precz aborcja. Żyzne poletka dla zapletka.
Do twego domu wchodzę bez gondomu.
Łapankę na zgrobankę!
Ewolucji ciota! Solidarne wrota!
Jestem przedstawicielem filozofii śmierdzi. Wszelkie życie mnie mierzi. Mam instynkt wrodzony do dobijania spłodzonych.
Księdzia się boi jak wody święconej. On omuch nienawrócony.
Fetaminy działają jak witaminy. Bez fetaminy nie ma dobrej miny. Dobre nowiny to fetaminy. Dobra fetamina działa jak mina. Fetamina wybiła dla cię dobra godzina. A?
Oj, dana, dana, ubran w talabana, na wuja mi ta szczuja szyja!
Do reklamy zapraszamy, my do recha!
Kolska dla bosaków!
Każdy jest kowalskiem własnego losu.
Prawdziwy naród musi dojść do głosu! Piotrowski do Piotrkowa!
Każda krowa jest fioletowa.
Nie rzuć im lilki!
Po białym domu zostały tylko czerwone szelki.
Na wszelki wypadek uwłaszczyliśmy spodek przy okrągłym stale. Lolek, ole!
Dziś już nawet górale nie żałują wcale. Łysol się zbratał z nasłanym, a teraz mówi, nie znali. Niewinna mina tego lina, rozkoszna buzia, brawa dla Zuzia. Najpierw Kolek, potem Olek, idol z dziecinniałych dolek.
Lek! Lek na flek! Fetamina dla lina! Fiolka dla lolka! Narodowa kolka, lalka i kalka!
Koniuszek, garncuszek, jawlacz, grzacz, kwacz!
Wszystkie dane starannie wyprane, a przerzuty zapomniane. Prać te brać, ubran wgrzać, talabana na urbana, turban tkać. Do, re, kla, my, chla, ha, ha. Flacha!
Młoda Kolska, demokracja, bez preambuły, z porcją aborcji, bez proporcji, pornograficzna, ta krucjata, samotnych żonanistów, brata, ta straszna europejska chuć. Omu! No, Omu! Omu no! Wróć!
Koncepcja antykoncepcji jest protekcją erekcji. Frakcja prokreacji jest ratunkiem narracji.
Nastała więc dobra era dla grobli cholera, grobla cholera wzburza szklankę wody, grzybkom dodaje urody. Z powodu alkoholu zapobiega tremolu, odpowiednio dozowana, działa do samego rana, rozkosznie przebrana.
Oj, Gagaryna, oj, grama, grama, popatrz co trzyma w ręku ta jama, od takiego wzwodu nie mogło nie być płodu. Moja dziewczyna będzie mama, a jak lekarz ją poprosi, to i go donosi.
Groby wschód ocali kolski ród!
Wzwód, wzwody jak kłody, glaglida, lody.
Niektórzy lubią zamiast, będzie może dwóch, co lubią przed. Takich, co lubią po, statystycznie jest pięciu w porywach do... A ja trzymam się tego. No, bla, bla. Jak jeden na pół miliona.
Ona? Dlaczego ona, a nie on? Kolak prawdziwy na poleźli tron. Znowu cionista zrobił nam wbrew. Burzy się kolskich poletów krew.
Polska to kraj poletów, wstańców, katechetów. Doczesna wasza leży odługiem, zasłaniając się Bugiem. Nawet z Iwana zrobili my pana, a on mówi na to won! Znacie dobrze ten ton!